Cześć fani Kozmo, z tygodniowym opóźnieniem witam Was z Opola, z warsztatu K-Sport, a ze mną jest założyciel, mój stary dobry przyjaciel.
A, witam.
Przedstaw się.
Kamil Krawczyk, witam, cześć.
Razem z bratem od dwudziestu lat? Nie, dwadzieścia lat temu myśmy się ponad poznali i wtedy mieliście marzenie, żeby mieć własny warsztat motoryzacyjny, serwisowy, sportowy.
Tak. Tak to wyglądało. Tak to wyglądało. To, to faktycznie od dwa tysiące pierwszego roku w zasadzie coś tam działamy. Od dwa tysiące siódmego założyliśmy działalność. Eee, i tak sobie ciągniemy to.
I generalnie co wy tu, co wy tu robicie? Może opro, krótkie opro, opro, oprowadzenie? Tu jest hamownia, na której parę razy byłem.
Tak, tu jest hamownia, tutaj stroimy wszystkie rajdówki, robimy chip tuning, tuningujemy samochody, ale nie tylko. Tutaj też przeprowadzamy różnego rodzaju diagnostyki, tu sprawdzamy, jak samochody funkcjonują, jak pracują i to nie tylko samochody rajdowe, nie tylko samochody sportowe, ale też różnego rodzaju samochody cywilne z problemami, tam z układami paliwowymi, z turbodoładowaniem. No wszelkiego, wszelkiej maści problemy techniczne możemy tutaj na hamowni sobie e, sprawdzić, logować w warunkach takich bezpiecznych.
Tak, ja tu, by, ja tu byłem już ile? Dwa, trzy razy? Dwa razy, nie, dwa razy na rolkach.
No, parę razy na pewno, tak.
Tak, dwa razy, plus ostatnio jeszcze poprawialiśmy właśnie, yy, to stroiliśmy pod kątem yy, spalin, tej emisji spalin, co się, co się chyba udało.
Z Kozmo. Mhm.
Yy, no a dalsza część warsztatu to normalny warsztat, tak?
Normalny warsztat, tak jest.
Robicie rajdówki, ale projekty też robicie.
Nie, wiesz, projektów na chwilę obecną nie robimy.
A,
Chciałem powiedzieć, że uciekłem.
nie no, dobra.
<laughs> Projektów nie robimy, raczej specjalizujemy się w elektronice rajdowej, w wiązkach, w strojeniu, ewentualnie budowa całych samochodów, całych, całych rajdówek, ustawienia zawieszenia, geometria, tego typu rzeczy.
Czyli sport, motorsport i głównie rajdy.
Motorsport, rajdy, wyścigi. No i zwykła obsługówka, zwykła, z, z, zwykła mechanika, tak? Raczej od projektów odchodzimy, swapów, tego typu rzeczy. No jeszcze gdzieś coś tam się ciągnie, coś tam robimy, ale, ale, ale wycofujemy się z tego.
Rozumiem. Le lepiej rzeczy, które są, no... Z rajdami, z rajdówkami jest o tyle łatwo, łatwiej niż z projektami, że tam przynajmniej wiadomo z grubsza, jak to ma być, jakieś regulaminy i tak dalej, homologacje.
Tak, dokła- dokładnie tak. Jest to, jest, jest, wszystko się dosyć mocno pozmieniało i tak naprawdę teraz swapy to nie są tematy rentowne, że tak to nazwę. Natomiast w rajdach mamy konkretne granice i tam wiemy, co mamy robić, jak mamy robić, łatwiej jest to zapiąć w jakieś ramy. No a poza tym jest tam też jakaś rywalizacja i to jest coś, co nas kręci, nie?
Z projektów jest Kozmo.
Z projektów jest Kozmo, ale to jest wyjątkowy tak. projekt, to, to tego nie można nazwać nawet projektem, bo to jest gigaprojekt.
Tak.
<laughs>
Tutaj było robione parę rzeczy, przede wszystkim y, brat Kamila Maciej, który się specjalizuje w wiązkach, Poprawiał mi tutaj. Na razie jeszcze to jest nie, przeze mnie niedokończone. Natomiast ja zobaczę, czy tu uda się włączyć mojego palca, żeby nie było widać. Tu jest generalnie taki dalej troszkę miszmasz, ale jest już dużo lepiej niż było kiedyś. Na starszym filmiku, którymś będzie widać. Ja to jeszcze sobie na spokojnie sam ułożę i zasłonię to jakąś taką będzie pokrywa na to, z, z tapicerki zrobiona, ale to, to było jeden z, no kolejny, kolejny ważny cel, dlaczego tu, yy, tu przyjechałem. I, i, I to jest poprawione. Też parę, no już nie będziemy pod, podnosić klapy, po prostu tylko opowiem, że yy, no przez ten, przez ten czas się pojawiły jakieś drobne wycieki gdzieś tam spod adaptera do, do oleju, gdzieś z któregoś węża od chłodnicy, to tu chłopaki wszystko dokładnie ogarnęli, że jest, że, że, że już nie cieknie, jest fajnie, nie ma, nie ma, nie ma problemu z, z, z wyciekiem, mam nadzieję, bo jeszcze tam dzisiaj coś jeszcze, ale to chyba już, chyba już powinno jakieś stare te gdzieś tam z ramy, olej delikatnie podciekał, bo to wiadomo, jeśli, jeśli kiedyś był wyciek, to teraz nawet gdzie myśmy to dokładnie umyli, to gdzieś tam z zakamarków jakieś krople mogą być jeszcze.
Tak.
Zobaczymy, mam nadzieję, że jest wszystko ok. Yy, czyli tak, no właśnie te, te drobiazgi, przede wszystkim to sprzęgło nieszczęsne, które, które stukało, a przy okazji okazało się, że skrzynia biegów jest do uszczelnienia cała, tak? Co tam było w skrzyni biegów?
Tak, tak, tak.
No,
No, trzeba było skrzynię rozpołowić tak naprawdę, tam był uszczelniacz na wałku sprzęgłowym uszkodzony. No, na tyle, na ile można było, zostało to zrobione. Uszczelniacz został wymieniony, wyciek został zahamowany.
ja myślę, że
Wiadomo, czas, czas jest mocno ograniczony, termin, termin, termin twojego testu jest tak. bliski.
ja myślę, że na pierwsza rzecz mechaniczna, jaką będę poprawiał po, po powrocie z Wielkiej Brytanii, to, to będzie wymiana tej skrzyni biegów w końcu na tą pięćset dziesiątkę, bo, bo ta skrzynia, która jest teraz pięćset czternaście, już to wielokrotnie powtarzałem w filmach, to jest, to jest po prostu część eksploatacyjna, ona jest za słaba do tego, do tego silnika i, i ja, ja wiem, ja wiem, że tak jest, zgodzę się z tym i, i to będzie pierwsza główna zmiana.
Mhm. Tak, to nawet widać było, że to jest delikatne, wszystko malutkie.
Natomiast
No, ale tu nawet na dyferencjale już widać było ślady zmęczenia i twój brat widocznie też tam się musiał do tego trochę poprzyczyniać, że, że, że no, słaba jest ta skrzynia.
tak. Tak, no generalnie będzie mocniejsza. Za, po powrocie z Wielkiej Brytanii będę odkładał pieniądze, żeby tą mocniejszą w końcu wstawić skrzynię. No teraz auto już mechanicznie jest ogarnięte. Ja mam jeszcze masę rzeczy do zrobienia, bo dostałem od Craiga, tak jak ostatnio wspominałem, masę wytycznych, yy, yy, masę wytycznych, yy, co mam jeszcze poprawić. To są pierdółki, głównie to będzie taśma izolacyjna na wiązkach elektrycznych. W skrócie, ma nie być widać luźnych, gołych przewodów.
Już mam pozamykane, a może z przodu pokażę, o co chodzi, bo mam otwartą klapę. No to jest stara fiatowska wiązka. Widać, że są gołe przewody na wierzchu. Ma tego nie być. Mam to po prostu, muszę to roznitować taśmą izolacyjną czy parcianą lub peszlem zawinąć, zakleić, przynitować z powrotem i będzie ok. No znowu dwie niedziele będą, nie, sobota i niedziela roboty będzie, ale, ale tak, głównie o to chodzi. Z pierdółek, jakie mi jeszcze po, z ciekawych rzeczy, jakie mi poka...
Jeżeli, jeżeli mogę się wtrącić, to właśnie to jest tak jak mówisz, dwie niedziele, tak?
Tak.
To są rzeczy, których zazwyczaj właściciele samochodów nie widzą i nie potrafią do końca zrozumieć, że tego typu elementy właśnie, jakaś tam mała poprawka wiązki, czy, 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 czy rzeczy, których nie widać, potrafią naprawdę dużo czasu zająć, jeżeli ma być to zrobione zgodnie ze sztuką i ma być to zrobione dobrze, tak? Nie widać tego, niby tylko izolacja, niby jakaś tam mała poprawka, czasu naprawdę potrafi to zająć bardzo dużo, nie?
No ja, ja jestem przerażony tym, ile jeszcze mnie czeka roboty przy tym aucie, bo jednak czeka mnie. Chyba będę musiał dobrać wolnego w pracy. Dobrze, że ten termin jest jednak nie trzydziestego maja, jak pierwotnie chciałem, a trzydziestego czerwca, bo nie wyrobiłbym się. No i właściwie no, chyba na tym dzisiaj kończymy. Za tydzień nie wiem, o czym będzie, bo trochę mi się grafik pozmieniał, ale, ale o czymś na pewno będzie. No, w zeszłym tygodniu wypadł filmik o... Nie udało mi się jednego filmu zmontować dla, dla was, przepraszam bardzo, ale następny za tydzień będzie na pewno. I, i, i co? I my się żegnamy z wami. Ja przede wszystkim dziękuję za kawał dobrej roboty.
Dzięki że za zaufanie.
Jestem wdzięczny, bo to nie pierwszy raz i ja już wiem, że po prostu po tych różnych duperelach, o których jeszcze nie, nie wspomnieliśmy dzisiaj, bo było parę rzeczy. E, tak, po, powinienem wcześniej do ciebie przyjeżdżać.
<laughs> Dzięki.
E, tak, e, dobrze. No to my się widzimy za tydzień. Cześć, do zobaczenia.
Cześć, na razie.